Powiem Ci, Piotr, że podobało mi się w <clears throat> tym całym testowaniu testowania jedzenia. Wiele razy jadłem obiad na polu, ale na obciążniku jeszcze nie. Ale to taka fajna restauracja na powietrzu, w sam raz na COVID.
No, obciążnik wielofunkcyjny, można podsumować.
To w takim razie jedziemy, szukamy drogi. A jak ci się w ogóle jedzie tym autem? <laughs> Ciągnikiem.
Ja mam jeszcze mało tego jeżdżenia, także jeszcze się tutaj karnę. Takie piękne góry muszę to wykorzystać. Najpiękniejsze to moje krzywe zęby.
No to, chcesz dropsa jakiegoś miętowego?
Tak, no to jest jakiegoś takiego słabego to nie jest.
Kurde, ty masz takie oldschoolowe rękawiczki, ja nie wziąłem. Będę miał całe ręce będę miał od oleju ubabrane po prostu.
Znaczy, oldschoolowe, znaczy.
A nagrywaj jeszcze, jak go zatrzymam. Albo go nie zatrzymam. Ja musiałem przejąć stery, bo dwaj pozostali docieracze zrezygnowali. A chyba są za cieńcy na to.
Zabrał mi traktor skubany. Na chwilę wyszedłem, siadł i po prostu redaktor Artur jest niemożliwy.
Ale oko rolnika jest zawsze najlepsze.
Dobra, wychodź waś z tej kabiny, stawaj przed maską, pogadamy se po męsku.